Jędrzej, gdzie jesteś? Jędrzej! Jędrzej! O! Jest Jędrzej! Jak się czujesz, Jędrzej? Jak kolana? Dobrze? Jędrzej?
Trochę głowa mnie boli.
No patrzysz, stary, się do... Ty w ogóle dzi... Co, czemu ty taki dziwny jesteś? O! <laughs> Tu, tu. Co?
O.
<laughs> Dobra, siadamy i jedziemy <laughs> dalej.
Dobra.
I co, masz ten czarny kolor?
Nie, różowy.
Coś ci się zepsuło. Ja mam czarny tutaj kolor. Masz zepsuty, zepsuty samochodnik masz.
Okłamali cię, to jest różowy, jak się uczyłeś kolorów, to źle się nauczyli.
To jest czarny!
To jest różowy.
Przecież do... dobrze w szkole się nauczyłem. Czarny to jest.
Chłop, chłopu co powiedzieli, że czarny to jest męski, a to jest różowy i...
To jest czarny kolor i weź mnie tutaj w błąd nie wprowadzaj. Widzowie potwierdzą, że to jest czarny kolor.
To znaczy, że jestem pink guy.
Czemu?
Bo ja widzę różowy.
No jak lubisz, to ten, tylko ten róż-, różowy to taki trochę damski, nie?
Możesz przestać robić salta na prostej drodze.
<laughs> Próbuję, próbuję, coś odpadło.
Maskowni.
Dobra, weź to zamontuj, ale coś więcej chyba odpadło. Tam, nie, czekaj, tam jest... Tam jest kamień, który nas tutaj wywalił. A coś poza kamieniem odpadło? Chłodnica jest, silnik jest. Koła są... Dobra, nic nie odpadło chyba. Siadaj. Ty jakoś tak się wleczemy, zauważyłeś?
Bo to jest auto do y, szpanowania, nie do pędzenia.
Żeś ukradł koło pewnie. Oddaj koło.
Nie no, mamy chyba. Eee!
No bo wystawiasz tą głowę za samochód, kurde, i ha... <laughs> O, koło odpadło.
Coś ty zrobił.
Wystawiasz tą głowę za samochód i, i haczę o słupy, kurde. Idź po to koło, idź.
Przecież to nie z mojej winy.
No wcale, kurde, wystawił głowę i...
To od ciebie, kurde, koło odleciało od twojej strony. Ja jestem niewinny.
No, a, ale o ciebie się zahaczyło.
Jakim prawem odpadło koło po twojej stronie, mimo że ja zahaczyłem głową?
Bo to połączone neu-, neuralnie jest, neuro, ne-, neuralnie, no. Co ty w Cyberpunka nie grałeś? Dostałeś w głowę, poszło rykoszetem przez neurony i, i tego, i...
Ta chłop, chłop coś źle usłyszał i, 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 i w Cyberpunku były wszczepy, a on źle usłyszał i ten, i mówił, że kiepy i chodził pod, pod sklepem za żulami i kiepy zbierał.
I... I koło odpadło. To chyba ty.
<laughs> Chyba ty, a się oka- wydało się teraz.
To chyba ty.
Cho- chodził i a będę z będę handlował kiepami.
Chyba ty. Ja takich historii nie znam, to, to, to tylko, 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 tylko ty mogłeś takie coś robić.
To obserwowałem ciebie z boku i mówię, aha, najpierw puszki, najpierw puszki zbiera, a potem kiepy.
Biznesmen! Sam zbierasz puszki.
<laughs>
Sam zbierasz puszki. To kurde, patrzyłeś z boku i masz takie biznesmen. Aczkolwiek takie coś nie ma, nie miało miejsca, kurde. Ale przez te twoje <laughs> historie widzowie będą mieli takie, że <laughs> że, że hoowlik, kurde, chodzi i kiepy zbiera.
O, chłop, jak ten chłop z mema.
Ho, hoowlik, ho,
A co pan robi? Złom zbieram. <laughs>
hoowlik, ja, hoowlik, hoowlik już kurde tak o, zbierał, e, wyciągał jedzenie ze śmietnika, tak? Jedzenie? Chyba jedzenie, tak, kebaba.
To youtuber w końcu, no.
E, kie, kiepy, kiepy zbierał. Kurde, to no w sumie ja chyba prze, muszę ten, muszę rzeczywiście skończyć z contentem z grami i się przenieść na content I R L i będę robił, kurde, jakieś takie te...
O co to było?
Coś co było? To było drzewo, to był ten, ciebie zawsze przycina.
Przycięło mi coś. No i będziesz, będziesz, i będziesz miał taką, taką wejściówkę, piosenkę, intro takie będziesz miał. Możesz w życiu mi nie wyszło. Padadum, padadum, padadum. Albo kolorowe sny, kiedy ja...
<laughs>
Nie, ale sobie tak myślałem, nie? Jakbym został żulem i bym sobie pod marketem zbierał tak, kurde, po dwa złote.
No. No.
I tak bym zebrał na przykład od stu osób.
Ło, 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 ło.
To masz dwieście złotych dniówkę. O, motor! Ty jaki w dobrym stanie!
M- możemy zawrócić.
Zawróć, by trzeba sprawdzić takie rzeczy. Takie rzeczy na pustyni.
Ja, ja to bym jako żul uciekł do lasu i w lesie bym, kurde, korę wpierdzielał.
Tam, i potem biznesy byś otwierał, byś był jak ten żulmesmen.
Żul mesmen? Czekaj, to dwa, dwa motory. Ten ma silnik.
Któryś pewnie... Czekaj, który...
Ten drugi też, tylko odpadł. Nie ma, nie pojeździsz sobie. Dwie lampy Aladyno, Aladynownika tu są, pa za tobą.
Czekaj, bo tu jest... O, gaz zero jeden.
O, gaz, no. Tu jest gaz, pa.
Diesel.
jeden siedem, jeden dwa litra.
Dawaj to do baku, do, do, do czerwonego, bo szybszy.
A to ty montuj, to ty chcesz motor. No i przewrócił ci się motor. I, i co, i czemu to zrobiłeś? To on tylko na gaz, czy on jeździ na miesza-, na mieszankę chyba, nie?
Mieszanka. Mamy olej? Mamy chyba, nie?
Nie, chyba. Nie mamy, bo jak jechaliśmy, to ktoś stwierdził, że po co nam gabażnik i lepiej y, zostawić wszystkie rzeczy na tym, y, na łące, y, czy tam gdzieś i, i straciliśmy wszystko, w tym dużo amunicji.
Jakiś, jak, jakiś, jakiś porąbany gościu, nie? Dobrze, że już go nie ma.
No nie ma, no zobacz, no nie ma tutaj oleju, no to trudno, no. Zdarza się, no zdarza się. Gaz, alkohol, alkohol, woda, diesel. Poczekaj chwilę, chodź tu. Postaw go, postaw ten motor. Postaw ten motorownik, powiedziałem.
Nie mogę!
Postaw motorownik, powiedziałem. Stawiaj ten motorownik. Otwórz, otwórz bakownik teraz. Masz, zamknij, bo nam nie mogę za dużo, bo mamy mało, kurde, tego. Mało w naszym silniku tutaj. No. Pędzi ten motor.
Ale jestem Amerykaniec teraz.
<laughs> Zjechałeś z drogi, jesteś na drodze już.
Kurde, brakuje mi czarnych okularów.
A cię... A cię zadymiłem tam? Hopie.
I co ty sobie wyobrażasz jechać tak szybko w ogóle?
W tyłach zostałeś gdzieś, w tyłach zostałeś.
Mówię, że jedziemy powoli.
Dawaj, dawaj, depnij. Mocniej manetkę przekręcaj.
O! Aż mi się droga pojawiła, taki jestem szybki.
O, widzisz? Przeniosłeś się w czasie, taki był plan.
Ale gładziutko to idzie, ty. To jest dobry motor.
Dobry motor. Dobry do...
Trochę licznik mam na odwrót, chyba.
Uważaj na kamień.
Spokojnie, ja tu mam wszystko opatentowane, te wszystkie uniki i ten. Ja jestem dobry i ten. Nawet jak nie patrzę na drogę, to nie trafiam w kamień. Halo! Kontrola drogowa!
Jaka kontrola? Panie, nie hamuj mnie pan na drodze, co pan?
Proszę zjechać na bok. Tam o!
Kurde, jakaś kontrola drogowa. I po co mi ta kontrola drogowa?
Policja!
A, a,
Kurde, panie! Co, nie może się pan za mną zatrzymać?
a gdzie masz syrenowniki, gościu? Się pytam, gdzie ty masz syrenowniki? Co to za zatrzymanie w ogóle?
U, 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 u. Proszę wyłączyć silnik. Dokumenty poproszę.
Kurde, wie pan, jechałem z takim kolegą, muszę znaleźć, bo miałem tu schowek i wywalił.
A co, a co pana, a co tu robi pana pie, pies na dachu?
O, ale proszę, to, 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 to dla pana. Tutaj dokument. Pies to on lubi, on y, ćwiczy y, na zawody takie, jedziemy y, w wytrzymywaniu siły, siły wiatru. No i to jest taki trening nasz.
No ja tu widzę, że pan ma... Niech, niech pan poczeka, bo mi coś w karku szczeliło. Dobra, proszę, prawo jazdy oddaję.
Dziękuję.
Jeszcze poproszę przegląd, czyli tutaj ten ubezpieczenie w sumie. I dowód rejestracyjny.
Kurde, pan poczeka, bo, pan poczeka, bo znowu muszę poszukać. Kurde, gdzie, gdzieś tu było, gdzieś, gdzie, a to chyba tam z przodu znowu. O, proszę bardzo.
Dobra, zgadza się. Pozwoli pan, że przeszukam samochód.
Y, jasne, <laughs> nie ma, nie ma problemu. To,
Niech pan wyjdzie, niech pan wyjdzie, tu sobie stanie.
tu za bardzo nie ma, nie ma czego przeszukiwać, wie pan, ale... ale no.
No, ja tam swoje, ten, tego, no. Dobra, tutaj mamy wszystko, tutaj tego. O, przepraszam.
E, po, proszę pana, co, czemu pan urywa mi takie te...
Hmm.
Ale gleba, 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 tutaj gleba, gleba, gleba.
Yy, ale o co chodzi? <laughs> O co?
Gleba, gleba.
O, o co?
Gleba już, gleba.
O co? O co panu chodzi? O, o co, o co chodzi?
Gleba.
O co chodzi?
Gleba, bo z liścia dam, gleba.
O co chodzi?
Tutaj kotyka znalazłem białego.
Ale, ale jakiego narkotyka?
Tu ukryty był w lampie Aladina. Gleba, gleba, już.
Gdzie?
Na, na maskę, na maskę.
Ale to, to nie moje, to, ko, to, ko, to kolegi, to kolegi.
Łapy na maskę, łapy na maskę.
Ale, ale to kolegi było, no.
Łapy na maskę, kurde.
<laughs> Ale, ale to kolegi, no to, to nie moje, to kolega zamontował, to nie ja.
A dobra, to talk do skarpet. Do, nie, nieważne, przepraszam, przepraszam, pomyłka.
No. Kurde.
Pomyłka, nie chciałem, nie chciałem.
To mo mogę, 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 mogę już jechać, czy coś jeszcze pan chce sprawdzić?
Dobra, to mój błąd, mój, przyznaję się, przyznaję. Tak, to skar-, tak, tak, do skarpet, mięta tutaj do majtek to...
A, o, okej, okej.
Wait, what? Mięta do majtek, what?
<laughs>
<laughs> Dobra, nieważne, jedziemy.
A ja, czyli jestem czysty, mam rozumieć?
Tak, jest pan czysty, nawet kurde, nawet nie brudny. Jest dobrze.
To, to dobrze, to dobrze. To, to pozwalam panu jechać.
Bo się wrócę. Urwę kółko i nie będzie jazdy. Eee!
Panie, no pan nie zwalniaj, no, co pan? Zagrożenie dla ruchu pan powoduje, to, to...
No bo ja tutaj mam, mam problemy z, mot-, z tym.
Pan zjedzie na asfalt, to będzie, to będzie dobrze, bo pana porzuca na razie.
Pojazdem.
Pozdrawiam Dominiczkę, która mi na mesku napisała.
Rzuca mnie, rzuca.
Właśnie w tym momencie! Ło, ło, wybaczy pan, wybaczy pan!
Ej, co ty mi robisz?
Przy...
Bo zaraz będzie mandat.
To przez przy, przypa, przypadownik to był. Przypa... <laughs> O, jakaś stacja tam jest.
Ej, ale coś mi podbija, coś się zepsuło. O! Czekaj, może będzie paliwko.
O, a tu jest olej, jeden jeden litra. Lej sobie gaz, ja sobie doleję trochę oleju i ci zostawię.
Znalazłem książkę. Pamiętasz ten film, co tą książkę transportował?
No, pamiętam.
My mamy tą samą misję. Weź tą książkę.
Nie no, ja nie mam miejsca w kieszeniach.
Ja, ja ją tutaj na siedzenie dam. O!
Ale ona wypadnie, ja ci mówię.
Widziałeś? Nie wypadnie, ona jest attachable.
No dobra, no jak tam...
Ej, dolałeś mi olej?
Tak dolałem. Jak tam wolisz, no. Ale jak odpadnie, to...
Czekaj, bo ci licznik znalazłem.
Jak odpadnie, to mówiłem, że odpadnie. Czemu masz niemalowany bak?
Ty co, ty widzisz kolor tego koła taki?
Ty, jo, ale fajny! Jo, ale sport...
Jakie koło!
Ale sportowe, ty!
Cholera.
Podoba mi się to koło.
Ale dobry kolor, nie?
No. Stary, ten licznik ma maksymalnie osiemdziesiąt na tym.
No to będziesz przekręcał licznik.
Ja będę teraz wolniej jechał przez ten licznik. Jak ten licznik to mnie hamował będzie. Ty, przekręciłem ten licznik tak bardzo, że się bardziej chyba nie da, nie? Mimo że przyspieszam, to się nie kręci dalej.
Powinien być achievement za przekręcenie licznika.
Co nie? Uważaj na kamienie.
Co ty tak gnasz, tak pędzisz, tak w ogóle jedziesz szybko?
No bo to jest Cadillac, no! Dobra, zwolnię. To jest Cadillac, czego się po Cadillacu spodziewałeś? Kurde, tylko nie rób drugiej kontroli drogowej. Bo to nie moja wina, że taka moc jest.
No ja tu się zastanawiam, ja już tu jestem motorowym, kurde, policjantem.
Siema.
Panie! Ło!
<laughs> Coś, coś ci się stało.
Ło! Widziałeś?
Tak.
Jakiego jumpa zrobiłem?
Widziałem. Nie zgubiłeś baku, silnika czy coś?
Nie no, wszystko mam. Prawie ci do bagażnika skoczy.
Nie wjeżdżaj do bagażnika, tam nie ma miejsca. I uważaj na kamienie, te kamienie.
Mo- mogliby dodać jakiegoś tirownika.
No, ej, tir z taką naczepą, no, no, no.
My byśmy wjeżdżali, byśmy akcje filmowe robili.
Tylko pewnie z synchronizacją by był problem. Z tą naczepą.
Możliwe.